Mikołaj, chodź. Mikołaj, chodź, potrzebuję, żebyś stópki mi szukał. Bo ty, wiem, że ty masz fetysz, a tu będzie dużo stópek.
No i chuj, wychylałem.
No, jak on nie zginął?
Ej!
Dog ma bardzo mało H P.
Dog dostał w plecy. Chciałem kawejdę znaleźć, ale...
Surprise, motherfucker!
Masz, kurwo. Patrzą.
No to...
Ach, chuj. Teraz się baguje. Kurwo, zabij go. Dwóch zostało.
Jest idiota?
Ja pierdolę.
I teraz celuj w tamtą...
Co to było?
O. No właśnie tam Caveira.
Caveira masz.
Ciota.
Pięknie.
Ej, jeszcze jeden.
Kolejny.
Headshot.
Kolejny.
I tam skanuj, bo tam masz drzwi zaraz za tym, nie? I tam przez to ktoś stoi.
Aha.
Zmień zakładnika! Nie?
Porób ich nowego, to są takie nuby. Jaki typ! Jaki to jest szczęściarz, nie?
Szczęściarz to jest skill, kurwa.
Pierdol się!
Na jego trupie na górze był e, łak. Zofia na pięćdziesiąt procent.
A nie tam.
Denied.
No jak? Obu zabiłem, no kurwa.
A gdzie, skąd?
No powiedz mi to.
Gdzieś.
Ajaj, zepsułem.
Pojebało cię, kurwa, szmata pierdolona?
To ja? Go ten? Mam go rejwa ten?
Hello. What, what the fuck are you guys doing?
Kurwa, no nie.
No, ci prawie wyszło.
Wszystko sam trzeba kurwa robić.
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Patrzcie, czy ktoś pleców nie robi.
Uważaj, tu Jager gdzieś.
No nie gra nawet. O, wygraliśmy, lol. <laughs>
On
Dziękuję.
Dostał, kurwa jebana.
Chodź Mikołaj, zrobimy to, co nigdy nie robiliśmy.
Zrobić ci loda czy co?
Nie, pójdziemy od głównych drzwi. Jak ty zboczony jesteś?
No ja nie wiem, no. Chętnie spróbujemy, nie? Już się zakrztusił.
No
<laughs> Ink nie żyje.
Tam jest.
Twoją starą mam.
Ale mi wskoczył.
Mikołaj, chowaj się. A cię tam nawet nie ma, pozdro. Ej, co?
Wzięli go.
Jak tak szybko? On malowa w chuj, musi iść od kuchnia. Lewo, lewo, biegnij, biegnij.
Dla psa, kurwa!
Nice.
Kapkan w łazience.
To ten...
Spierdalamy.
Pierdalać. <laughs> Idiota.
Was powinno się jebać, kurwa.
Zakładnika wezmą leć na dół.
Rekruta.
Denied.
Nieźle.
Troszkę tam jeszcze mam.
Aszka już był też. Nie mogłem trafić, jaki rak. Kurwa, prawie mnie przeskanowała przez stronę i zabiłem, ale jej nic nie zrobiłem. Nie byłem pewny, czy to osoba nie. A przesłuchałem sobie, ktoś tu leżał. Kurwa, mo się skończyła. Zofia leży. Szybko, tam Sledge jeszcze jest. Tu, po lewej, po lewej, chomik. Zofia i Sledge tam byli.
Kuźwa, mam lagi. Cofało mnie.
A, czyli to u ciebie, a nie u mnie.
U mnie. No i nie udało się. Ja miałem lagi. I to zajebiste lagi.
I Sledge po lewej. W pokoju. Za tobą, w pokoju.
Leży za oknie.
Tutaj. No. Tam. Kurwa, w łeb dostał.
Na moje oko oni się kurwa odpalili, bo to jest niemożliwość.
Spróbuję.
Jaki ty?
Tak się robi osiągnięcia, kurwa.
Nie! Utknąłem! <laughs> Wyjebać. Nawet nie wiem, że tu jestem, pozdro, nie?
Druga strona.
Beznadziejny jesteś.